Oczywiście film to potrzebuje być ogłoszone, bo żeby było zrozumiane, czyli prawo zwyczajowe osady żywych istot. Każdy, kto tu przybywa, potrzebuje przybyć zgodnie z postanowieniami, z marihuaną, bądź ciastem, bądź winem, bimbrem, wino, bimber to samo, e, albo z kwiatami. Więc e, uświadamiam. Marihuana w postaci suszu, oleju, bądź też krzak. W ostateczności przyjmujemy autoflowery. Yy, wino, wino domowej roboty, bądź bimber domowej roboty. Innych nie akceptujemy. Ciasto również domowej roboty. Innego nie akceptujemy. Odnośnie kwiatów, oczywiście żadne ucięte, wszystko w doniczkach. Mogą być też krzewy, yy, mogą być wiśnie, mogą być yy, agres, porzeczki. Wszystko, co z ogródka wykopiecie, czy po drodze, przyjmujemy wszystko z wdzięcznością. Jako prawo zwyczajowe tej osady. Więc przypominam i informuję, piątego marca dwa tysiące dwudziestego piątego, ogłoszone. Tak? I odnośnie wszystkich tych czterech podpunktów, wszystko swoje przywożę. Swoje. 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 To, co sam wyhodowałem, to, co sam wykopałem, bo przecież wszystko, wszystko z tych czterech elementów pochodzi pierwotnie od ziemi, więc a my wszystko, co z ziemi, <laughs> mamy przedpłacone przecież, nie? No. Ale za trud wkładania w tym, w tym krzaku, w tym cieście, w tym, w tym winie jest, jest tam energia, którą włożyliśmy, czyli własny trud w przekształcenie tego, co z ziemi, i właśnie to z otwartym sercem tutaj przyjmujemy. Jako prawo zwyczajowe oczywiście, bo my, my ze wsi nie wywozimy, my tutaj tylko yy, yy, <laughs> nie dość, że wszystko zostawiamy, to tym wszystkim obdarujemy, obdarowywujemy wszystkich w oku, wokoło zgodnie z prawem zwyczajowym, czyli dziesięcinką. Jeśli to są firmy, no to potrzebują zostawić to, co otrzymali tutaj w tej, w tej, w tej osadzie, czy wiosce, czy, czy w wolnej gminie. Potrzebują zostawić tu, w tej gminie dwadzieścia procent podatku, no bo oni są opodatkowani. A wszyscy inni, czyli rdzenni, rodowici, zostawiają dziesięcinę, czyli wszystko zgodnie z własnym sumieniem, z własnym sercem. Także piękne ogłoszenie. Zdrawiam, jam jest.